Dziś mamy dzień 1 marca i już od 2011 roku w tym dniu obchodzimy święto narodowe, mianowicie Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W tym dniu czcimy pamięć żołnierzy polskiego podziemia, którzy walczyli na ziemiach polskich w latach 1944-1963. Jako społeczność Zespołu Szkół w Sokółce już po raz drugi włączyliśmy się w organizację Biegu Tropem Wilczym. W dniu dzisiejszym pokonaliśmy trasę długości 1963 metrów, która symbolizuje rok śmierci ostatniego żołnierza wyklętego. W tym dniu również solidaryzujemy się z narodem ukraińskim, z uczniami ukraińskimi, którzy aktualnie pobierają naukę w naszej szkole. Dbamy o naszą wolność i pamiętamy o tym, że wolność nikomu nie jest dana na zawsze. Trzeba o nią dbać i ją pielęgnować.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.